Szczęść Boże, witajcie na naszym kolejnym trzecim spotkaniu. Czy zaprosiłeś do swojego życia Maryję? Nawiązałeś z nią dialog? Myślę, że ona byłaby dla Ciebie i jest wielką pomocą i wspomożycielką. Zapraszamy na nasze dzisiejsze spotkanie na drodze wielkopostnej. Kolejne wydarzenie z życia Marii Dominiki Mazzarello. Pewnego dnia do Mornese przyjechał ksiądz Bosko, który został zaproszony przez księdza Pestarino. I po tym spotkaniu wynikły takie dwie sprawy. Pierwsza, decyzja, że w Mornese zostanie wybudowane kolegium dla chłopców, czyli inaczej mówiąc taka szkoła, gdzie chłopcy będą mogli się kształcić, uczyć się. Ponieważ warto wspomnieć, że w tych czasach edukacja generalnie dotyczyła chłopców bardziej niż dziewczynek. A druga rzecz ważna, która się wydarzyła, to spotkanie księdza Bosko z Marią Mazzarello. Na razie tylko spotkanie. W takim rozwoju różnych wydarzeń można powiedzieć, że właśnie ksiądz Bosko wybrał Marię Mazzarello i bliskie jej osoby, które współpracowały w tej pracowni krawieckiej, na założenie nowego zgromadzenia, córek Maryi Wspomożycielki. Ale, jak wiecie, te pierwsze siostry, te pierwsze dziewczyny, młode kobiety potrzebowały swojego miejsca. I ksiądz Bosko wyznaczył to kolegium, które miało być przeznaczone dla chłopców. Ksiądz Bosko wyznaczył ten budynek na miejsce pierwszej wspólnoty, na siedzibę dla pierwszej wspólnoty sióstr salezjanek. Powiem, że tutaj rozpoczyna się właśnie taka kolejna droga cierpienia, kolejna droga przeciwności, kolejna droga czy kolejny punkt w życiu Marii Mazzarello, kiedy można by się spytać: Panie, czy Ty tego naprawdę chcesz? Otóż te młode siostry spodziewały się niezadowolenia w miejscowości, w Mornese. Aż do takiego stopnia, że Maria Mazzarello, Petronilla i inne siostry i dziewczynki sprowadzały się do tego budynku nocą.
Żeby chociaż w tym momencie przeprowadzki były w miarę bezpieczne. Powiem, że to wydarzenie, to przeprowadzenie się do tego budynku, a przede wszystkim to, że to kolegium nie było jednak dla chłopców, jak na początku powiedział ksiądz Bosko, ale że zostało przeznaczone dla sióstr, wywołało wielkie niezadowolenie w Mornese. Siostry były wyśmiewane, siostry nie miały wsparcia też w ogóle materialnego, żyły w bardzo wielkim ubóstwie. Wiele też rodzin nie posyłało na naukę, na wychowanie do nich swoich córek. Można powiedzieć, że w tym momencie Maria Mazzarello zadawała takie pytanie Panu Bogu: Panie, czy Ty tego chcesz? Czy to jest Twoją wolą? Bo dajesz takie pragnienie, takie są wydarzenia życia, że rodzi się coś nowego, coś pięknego, coś, co by odkrywaliśmy, że to jest Twoim planem, a nagle są takie trudy, takie przeciwności i brakuje wsparcia. I w tym cierpieniu ujawia się pewien piękny dar, skarb, który nam dzisiaj chce podarować Maria Mazzarello. Tym skarbem jest oblicze Boga, który jest Ojcem. Ponieważ Maria Mazzarello na modlitwie, ale też która posiada taką mądrość życia, znajduje znaki Bożej obecności, dokładnie ojcowskiej obecności. I nagle widzi, że rodziny sióstr przychodzą i wspomagają. Wspomagają materialnie, dobrym słowem, uciszają na ile mogą mieszkańców Mornese, rozmawiają z nimi. To też jest czas, kiedy to Boże oblicze ukazuje się w innych osobach. I w tym momencie drugim skarbem, który dzisiaj nam daje Maria Mazzarello, jest dar tworzącej się wspólnoty. Wspólnoty młodych sióstr, wspólnoty, gdzie też od razu należą wychowanki, młodsze, starsze, dziewczynki, dziewczęta. I te skarby, które nam dzisiaj Maria Mazzarello chce nam dać na naszej dzisiejszej drodze wielkopostnej, to jest Bóg, który jest Ojcem i osoby, które mamy wokół siebie. I tak jak popatrzymy nawet na ten wizerunek, te ruiny budowli, które są za mną, tak można się pytać: Panie, wnosimy w naszym życiu, wznosimy różne budowle, może te duchowe, może te materialne, i czasami nie można ich wykończyć. I jest pytanie, czy to jest Twoją wolą, czy Ty tego chcesz? Ale jeżeli w sercu mamy skarby, mamy świadomość, że Bóg jest Ojcem i daje nam osoby do współpracy, to można wolę Bożą, czyli marzenia Pana Boga, zrealizować.
I tego życzę Tobie w Twoim młodym życiu.
Stawanie w prawdzie pomaga nam wzrastać i dojrzewać. Dlatego dzisiaj, jako zadanie, pomyśl i odpowiedz sobie na pytanie, jaki obraz Boga noszę w sobie? Bóg, który jest strażnikiem, policjantem, który mnie cały czas kontroluje i czeka, aż popełnię błąd, a ja boję się przekroczyć prawo? Czy jest to może Bóg, który jest Ojcem, który mnie kocha, troszczy się o mnie i chce mojego dobra? Jaki obraz Boga noszę w sobie?
Święta Mario Dominico Mazzarello, która nosiłaś w sobie prawdziwy obraz Boga Ojca i Maryi Matki, uproś wszystkim ludziom młodym łaskę spotkania z miłością Ojca i Syna i Ducha Świętego. Duchu Święty, wlej w młode serca radość i nadzieję, odwagę i wytrwałość w odkrywaniu skarbów ukrytych w ich codzienności. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.